Dzień dobry moi widzowie, z tej strony Andrzej. Chciałem wam ogłosić, że już niebawem będę dalej nagrywał filmiki streamingowe z fify, z konsoli Xbox 360. Także to jest jedna dobra wiadomość, a tak ogólnie chciałem wam powiedzieć, że na razie nic ciekawego mnie nie słychać, czuję się dobrze. Przepraszam, że tak długo nie nagrywałem filmików, ale chwilowo nie miałem weny twórczej do tego, więc troszkę to zaniedbałem, ale postaram się to już poprawić i będzie, mam nadzieję, trochę już lepiej albo jeszcze lepiej. Także proszę poczekajcie jeszcze na kolejne filmy, bo wrócą filmy, tylko po prostu muszę poczekać, aż dostanę z powrotem konsolę, bo pożyczyłem ją kiedyś koledze i dopiero teraz ją będę miał, bo wcześniej nie była mi potrzebna, tam z jakichś powodów. Pożyczyłem ją, bo jego syn chciał sobie pograć, dlatego teraz ja będę ją miał już i będę nagrywał. A jak jeszcze naprawię komputer sobie, bo mi się chwilowo zepsuł, to jeszcze będą filmiki streamingowe z Lola, ale na razie chwilowo jeszcze też tego nie ma, bo w komputerze wywaliło mi BIOS i nie ładuje mi się system Windows. Więc będę musiał pogadać z kolegą, czy znalazłby mi chwilę czasu i zajrzałby mi do komputera, co się stało z moim BIOSem. Czy mógłby to jakoś naprawić? A jak nie, to czy mógłby to dać komuś do zrobienia? Jeżeli to wypali wszystko, co ja planuję, to będzie dobrze. Jak chociaż część z tego wypali, to też się będę cieszył. Także jeszcze raz Was przepraszam za to, że tak długo nie nagrywałem, ale tak jak już mówiłem, wena twórcza mi się też czasem kończy i dlatego nie mam zawsze pomysłów na nowe, ale już postaram się to naprawić i będzie tylko lepiej. Także będę szczęśliwy, jeżeli będziecie chcieli jeszcze oglądać moje filmy na YouTubie i je komentować. To też będzie miłe. Także dziękuję, że oglądaliście ten filmik. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru. No i trzymajcie się. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!